Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was. Dzisiaj będę mówiła o polisach posagowych. Polisy posagowe to są takie polisy, gdzie odkładamy dzieciaczkom na dobry start. I tak y, najczęściej osoby kupują, babci, dziadkowie, chrześni, rodzice. Teraz mamy fajnie pięćset plus, więc jest z czego nawet odłożyć i warto się temu przyjrzeć. Nie tylko oszczędzamy, bo wiadomo, oszczędzać byśmy mogli w banku, ale oszczędzanie połączone z polisą jest bardzo dobrą formą, ponieważ gdyby faktycznie coś się wydarzyło i nie bylibyśmy w stanie odkładać dzieciaczkom tych pieniędzy, to koniec naszych marzeń, planów, no i trudny start dla dziecka. Także ubezpieczyciele stworzyli te, produ- te, te produkty w ten sposób, że jeśli się nic nie wydarzy, to zbierzemy kwotę zamierzoną. Może to być trzydzieści tysięcy, pięćdziesiąt, sto, dwieście, w zależności od naszej sytuacji finansowej i tego, że uważamy, że takie pieniądze powinny być potrzebne, bo są też, można gromadzić większe kwoty, bo gdy będziemy mieli to szczęście i dziecko będzie zdolne, nie będzie studiowało w Polsce, ale będzie studiowało za granicą. Nawet jeśli będzie studiowało niby za darmo, to, to na pewno koszty utrzymania będą też duże i dla takiej przeciętnej rodziny na pewno nie jest to do udźwignięcia. Więc warto pomyśleć wcześniej, bo czym dziecko młodsze, tym te składki będziemy płacić relatywnie mniejsze i rozłoży się to na lata. Zawsze warto zrobić sobie symulację kilka, w kilku firmach i wtedy, i wtedy będziecie Państwo wiedzieć, o czym mówimy, o jakich zabezpieczeniach. Kolejną istotną rzeczą jest to, że kapitał, który zgromadzimy, to super. Dostanie dziecko i w zależności jak tam będziemy uważać, uważać, no do osiągnięcia wieku dziecka określonego w polisie, Ale jeśli na przykład, nie wiem, będzie wcześniej, gdy będzie wychodziło za mąż, czy, czy będzie się żenił chłopak, czy to będzie jakieś poważne zachorowanie, no to oczywiście te pieniądze wcześniej będzie można wypłacić. Nawet jeśli nic się też nie stanie, a by nasza sytuacja finansowa była taka, że po prostu potrzebne nam są pieniądze, to możemy przerwać taki kontrakt. Trudno, no nie, nie ma, nie da się powiedzmy dziecku tych pieniędzy, ale no powiedzmy, żeby swoją sytuację jakąś finansową uratować, czasami trzeba zrobić i tak, i też jest to możliwe. Wtedy jest wiadoma zawsze ustalona wartość wykupu. Dostajemy ją też, także wiemy, w którym roku ile by to było tej wartości wykupu i wtedy te pieniądze oczywiście trafiają do nas. Bardzo istotne jest też, i wiele osób się tylko tym sugeruje, że pieniądze pieniędzmi, ale co by było, jakby nas brakło. No często gęsto mamy jakieś inne polisy, że tam powiedzmy z grupówki jakieś by te dzieciaki dostały, ale teraz renta. Jak to dziecko by miało na bieżąco żyć, gdyby brakło jednego rodzica, nie dajże Bo- Boże dwo-, dwoje, to by było straszne. Często teraz już ludzie często prowadzą działalność gospodarczą. Te składki do zusu nie są odprowadzane duże, więc i te, te pieniądze, ta renta też by była niska dla dziecka. Więc takie osoby najczęściej kupują właśnie polisę dla dziecka, że w razie gdyby umarli albo zginęli w wypadku, czy byli niezdolni do samodzielnej egzystencji, to wtedy firma ubezpieczeniowa nie dość, że przejmuje opłacanie składek do tego okresu, na który się dana osoba umówiła, że na przykład, że do dwudziestu pięciu lat będziemy odkładać dziecku na, na powiedzmy dobry start, to wtedy firma będzie opłacała do tych dwudziestu pięciu lat. Jeśli teraz takie to zdarzenie było, to potrzebne dziecku są pieniądze tu i teraz. Teraz dziecko chodzi powiedzmy jeszcze podstawówka, średnia szkoła i studia, więc firma ubezpieczeniowa też będzie wypłacała rentę dla dziecka. I ta renta zależy od tego, jak ten rodzic czy osoba, która wykupuje, umówi się.
Jest tak też, że nie zawsze osoba, która wykupuje, może wykupić tą rentę, bo, bo to też musi mieć odpowiedni wiek, żeby, żeby taką rentę można wykupić. Ale wszystko to można przeanalizować w kilku firmach i będzie to realne. Można w tych polisach posagowych, czyli oszczędnościowo-ochronnych, dodać jeszcze na przykład pobyt dziecka w szpitalu i na przykład od czterdziestu do stu złotych za w wyniku choroby jest płacone, albo dwieście, gdy w wypadku. Różne są warianty, więc każdy przypadek trzeba przeanalizować, bo dla jednego ważne jest zgromadzenie kwoty, dla innego jest, żeby była renta, dla innych, żeby było, gdyby, gdyby się coś wydarzyło, a te uszczerbki są mniej istotne, bo dziecko tam na przykład ma w przedszkolu czy w szkole jakieś ubezpieczenie, ale często to są bardzo, bardzo niskie kwoty i nie możemy się spodziewać wysokich kwot, kwot od, od tego odszkodowania. Jeszcze wrócę na chwilę do, do tej renty posagowej. To są kwoty, że na przykład pięćset złotych dziecko będzie dostawało, ale może dostawać też i trzy tysiące i więcej. Więc warto przyjrzeć się. Często, często też ludzie się pytają o poważne zachorowania dzieci, czy są, są takie w tych ubezpieczeniach. Tak, są. Jest oczywiście karencja na, na te niektóre poważne zachorowania, więc warto to wcześniej kupować takie, takie polisy. Daj Boże, żeby się nic nie stało, no ale, ale zdarza się. To, to jest trudne. Jest naprawdę dużo możliwości z ułożenia te, tego ubezpieczenia w różnych konfiguracjach. Ostatnio też tak robiłam, że babcia miała, babcia kupowała akurat te polisy dla wnuczek i ona mogła jakby je ubezpieczyć i zebrać tą kwotę, ale nie mogła mieć akurat w tym ubezpieczeniu e, tej renty zakupić. Więc po prostu jeszcze tam postanowiła ze swoimi synami, że e, oni dodatkowe kupią polisy i gdzie najważniejsze będzie ta renta. I ta, ta renta wtedy, te, te kwoty składki nie są duże, no bo tutaj głównie chodzi o zgromadzenie nie kwoty, a, a o to, żeby była ochrona, gdyby się faktycznie coś stało. Ja osobiście w dziewięćdziesiątych latach też kupowałam taką polisę dzieciom, jeszcze wtedy mało to było może popularne, ale prowadziłam działalność gospodarczą, miałam fobię, że, że coś się mi stanie i wtedy te całe wszystkie koszty spadną na moją rodzinę nie za bogatą albo na siostrę. No straszne, po prostu sobie nie wyobrażałam i po prostu i dlatego uważałam, że muszę być odpowiedzialna i kupiłam tą polisę. Co prawda nie dotrwałam w niej do końca, bo akurat taka sytuacja finansowa mnie dopadła, gdzie, gdzie niestety musiałam sięgnąć po te pieniądze, ale z drugiej strony, gdyby tego nie było, to bym nie sięgła do tych pieniędzy. Także to jest od wielu rzeczy nas chroni, nas chroni, nas ubezpieczających. Dziecku możemy zgromadzić po trochu tę, tą kwotę pieniędzy, ale no mówię, to jest nie tylko, nie tylko właśnie składanie tych pieniędzy, ale również ochrona. Także e, można, jeśli są osoby zainteresowane samą ochroną, to jeszcze są inne produkty dla dziecka, jakieś tam od poważnych zachorowań, za po, po, pobyt w szpitalu, ale zapraszam do spotkania, gdzie, gdzie będę mogła wtedy dokładnie dopytać się, co, o co chodzi, co potrzebne, na co zwrócić uwagę i wtedy, wtedy coś odpowiedniego dobierzemy. Także zapraszam do siebie na Kościuszki cztery A w Bełchatowie, oczywiście po wcześniejszym umówieniu, jak również zapraszam do pisania do mnie. Można napisać do mnie czy, czy es em es-a, czy, czy maila, czy na Facebooku. Także jestem otwarta na kontakt. Oczywiście poproszę Was o to, by jeśli uważacie, że te treści, które przekazuję,